Dominik Marcin Wasyl Wasilewski, historia z budowy. Ona sprytna i zabawna, mądra, bystra i powabna. On, miejscowej kwiat młodzieży, pół osiedla doń należy, terror, jak i zastraszanie, przeciw jemu nikt nie stanie. Ona cicha, wciąż milcząca, jego postać strach siejąca. Ona drobna i niziutka, podobna do krasnoludka, atletyczną ma budowę, karku nie ma, tylko głowę, nasz bohater męskiej płci. Nawet imponuje mi. Gdy ich drogi się spotkały, dziwne rzeczy miejsce miały. On do pracy do Biedronki, na jego nogach walonki, a kufajka plecy zdobi. Nadgodziny ciągle robi. Kredyt na mieszkanie spłaca, dużo pije, późno wraca, łysa całkiem jego glaca, jednym słowem się zatraca. Ona zaś jak zwykle śliczna. Wygląd? Rzecz to jest dziedziczna. Nie pracuje prawie wcale, więc wygląda doskonale. Regularnie basen, spa, bardzo więc o siebie dba, na siłowni cały czas i w shoppingu czarny pas. Tak więc silna ona jest. Bardzo lubi, gdy masz gest, gdy prezenty jej kupujesz, kiedy perfum podarujesz. Musi tyrać nasz atleta, w końcu jego to kobieta, o nią trzeba przecież dbać, więc kredyty zaczął brać. A gdy to jej nie starczało, by już nic nie brakowało, staruszki zaczął okradać, nożem znowu wprawnie władać, więc zamknęli go biednego, trafił na złego sędziego, co meldunek w pierdlu dał, wtedy żona wpadła w szał. Bo kredyty jej zostały, budżet mocno obciążały, więc jej pomysł świta w głowie. Że tu obok, na budowie, tyle chłopa tam pracuje, nimi się zaopiekuje i kanapki dla nich zrobi. Akryl palec każdy zdobi, ciało w perfumie jej ubrane, włosy w koksą zaczesane. Gdy zjawiła się w baraku, narobiła chłopcom smaku kanapkami i swym ciałem. Sam ja nawet chrapkę miałem, gdy wam ją opisywałem, w porę się zorientowałem, że mi przecież nie wypada. Toć narrator opowiada. Taka przecież rola jego, dlatego biorą grzecznego. Więc pilnować się zaczyna, moje ciele zapominam. Powracamy na budowę. Widać jej tlenioną głowę przy rozporku pana Gienka. W górze też jest jej sukienka. Majster ją od tyłu złapał, znacie w budowlańców załapał. Nawet dźwigu operator, który zawsze w mosznie zator miał, więc gardził kobietami, oblał się ze szczęścia łzami, gdy go wzięła w swoje usta. Zamiast pracy tam rozpusta. Bo skoro impreza taka, skoro jest gdzie włożyć ptaka, to wypada zrobić krówkę. Każdy z więc z wypłaty stówkę dobrowolnie co dzień kładzie, toć kobieta na pokładzie. Czas to piękny na budowie. Każdy majster wam to powie, chłopi pijani i szczęśliwi. Uczucie też każdy żywi bardzo mocne do niej całej, pięknej, zgrabnej, bardzo małej, ciasnej, mokrej i pachnącej, swym wzrokiem powalającej. Czas pędzi, nie zna litości. Mąż jej jest już na wolności, więc odeszła od nich ona, powróciwszy jako żona.
Lata te szybko zleciały, na budowie zatrzymały się na fundamentach prace, drastycznie zmniejszając płace robotników budowlanych. Po odejściu jej zalanych z rozpaczy po wielkiej stracie, znowu brudne noszą gacie, o higienę też nie dbają, w wódce się wciąż zatracają. To historia jest prawdziwa, dziewka była urodziwa, więc do dzisiaj na budowie w budowlańców siedzą głowie wspomnienia o pięknym ciele, o cudownym tym aniele i kierownik, i dźwigowy, każdy nawet kto jest nowy, gdy zaczyna swoją zmianę, musi zalać swoją ranę, więc kielonek z rana leci. Wtedy bardziej słonko świeci, jakoś łatwiej dzionek mija, brak lodzika nie zabija, tak więc ból swój usypiają, od rana się znieczulają i historię powtarzają, stoczniowcy ją potwierdzają.